Marian, nie uwierzysz. E, Jasion zremisował z grubym jeden jeden. <laughs> Przysięgam, chłopie.
siedemnaście strzałów, z czego...
Jasion miał więcej strzałów niż Grubas.
siedemnaście strzałów, z czego dwa na bramkę.
Jasion grał, fakt, że Jasion grał Realem Madryt, a Grubas Wisłą Kraków, ale wiesz, jeszcze przed meczem Jasion nie znał w ogóle przycisku. <laughs> I jeden jeden Gonzalo Higuain pierdolnął. <laughs>
Da się.
Jasion, Jasion ze zdjęcia robi teraz.
Zapomniał ci dodać, że chciałem bramkarzem strzelić gola, kurwa.
O, o, Grubas się tłumaczy.
Yy, odb- e, zadzwoń za chwileczkę, bo będzie rewanż.
No bo Grubas chce rewanż grać, rewanż chce grać.
Ale teraz już na sto procent.
No, to ja tu Jasiona cały czas menadżeruję, nic się nie przejmuj. Paka pokazuje Grubas. Jasion go leje. No dobra, no to tylko chciałem cię powiadomić o takiej sytuacji, że nastąpiła.
Że się dzieje.
Bo to jest grubo.
Zaraz się podzieje. Zaraz się podzieje.
Nara. Hej.
Już gruby wyciera twarz.
Chłopie, Marian, Marian mówi, że się ożywił w pracy aż. Że jest już na czerwono.
Trąbka, uspokój się i ty, kurwa. I teraz zobaczysz, że będą z trzy bramy na pewno.